Dawid Błanik, Korona Kielce, autor pierwszej bramki. Dawid, co można powiedzieć po takim meczu? 4-1, fajny mecz w drugiej połowie, w pierwszej taki sobie.
No dokładnie tak, tak jak pan powiedział, gdzieś tam ta pierwsza połowa nie była taka, jakbyśmy chcieli w naszym wykonaniu. No ale w przerwie był na pewno czas na to, żeby sobie powiedzieć kilka słów, co tak naprawdę nie funkcjonowało i w drugiej wyszliśmy i pokazaliśmy tak naprawdę, co potrafimy w ofensywie i w defensywie.
Kiedy uwierzyliście, że 3 punkty zostaną w Kielcach? Po 2-1, po 3-1?
My wierzyliśmy przed meczem, my z takim nastawieniem wychodzimy na każde spotkanie, nieważne czy gdzieś tam w 20 minucie na przykład przegrywamy 1-0, cały czas ta wiara w nas jest i tym się kierujemy.
Adam Frączczak wrócił po 2 miesiącach. Czuliście to, że to będzie taki plus, mocny plus?
No tak, myślę, że dzisiejszy mecz pokazał, że osoba Adama Frączaka jest bardzo, bardzo ważna w układance trenera i dzisiaj te przestrzenie dzięki Adamowi my mieliśmy więcej tych przestrzeni.
<clears throat> Marcin Szpakowski, Korona Kielce. Dobry mecz, ręce składały się same do oklasków, ale w drugiej połowie.
Na pewno tak. Druga połowa była lepsza w naszym wykonaniu. Musimy się przede wszystkim wystrzegać straty bramek, tak jak to miało miejsce w pierwszej połowie. Natomiast cieszy reakcja. Wyszliśmy na drugą połowę zdeterminowani i strzeliliśmy drugą, trzecią bramkę. I to na pewno cieszy.
Skra zaskoczyła przy tym 1-1, bo ta bramka tak prawdę mówiąc z niczego dla nich padła.
No trochę tak. Stworzyli tak naprawdę jedną sytuację, no gdzieś tam się piłka odbiła, zawodnik dobił, no i straciliśmy bramkę, natomiast no tak jak mówię, no cieszy nasza reakcja i nigdy nie możemy spuszczać głów po stracie bramki, tylko właśnie tak reagować jak dzisiaj.
Odpoczywaliście 2 tygodnie, no odpoczywaliście w cudzysłowie oczywiście od meczów ligowych. Teraz mecz dziś, w środę kolejny, będzie czas, zdążycie się zregenerować?
Myślę, że tak. Do środy jest jeszcze trochę czasu, ale na pewno dla zawodnika fajne jest, jak gra co 3-4 dni, bo wtedy będziemy w rytmie meczowym i myślę, że zawodnicy to lubią.
Marcin, tam poszczęściło ci się przy tej sytuacji bramkowej, czy jednak tam, wiesz, zagrał dobry instynkt piłkarski?
No, mój pierwszy strzał został zablokowany i po odbitej piłce postanowiłem, żeby skończyć to z pierwszej piłki, no i myślę, że była to dobra decyzja. Tam jeszcze chyba był kozioł i myślę, że to zmyliło bramkarza, także cieszę się z tej bramki.
A jak oceniasz cały właśnie twój dzisiejszy występ?
Myślę, że było w porządku. Na pewno popełniłem jakieś tam błędy, ale to na pewno przeanalizujemy to spotkanie w tygodniu i trener pokaże, co tam mogłem zrobić lepiej.
Przed meczem mówiło się, że pracowaliście nad posiadaniem piłki, nad utrzymywaniem się przy piłce, ale jednak dzisiaj cztery bramki po, nie oszukujmy się, kontratakach. To wydaje mi się, że jednak było zaplanowany zabieg. Czy po prostu tak ułożył się ten mecz?
Tak ułożył się ten mecz. Myślę, że utrzymywaliśmy się przy piłce, mieliśmy kontrolę nad tym spotkaniem, a to, czy bramka padnie z kontrataku, czy z posiadania piłki przez dłuższy czas, no to myślę, że to nie ma znaczenia. Ważne tak naprawdę, że strzeliliśmy 4 bramki i było to zdecydowane zwycięstwo.